No panie Stanisławie, prawie można powiedzieć, że na końcu też pan zapomniał mojego imienia, ale wybaczam, bo wiem, że pan wie, że rozmawia pan z Laurą, nie z Emilią, nie z Luizą, chociaż przez to zaczęłam się zastanawiać, czy może czasami autorom marzy się spotkać, porozmawiać ze swoimi postaciami, ze swoimi bohaterami, bohaterkami. Możemy to dodać do puli pytań <laughs> tygodniowych, dodatkowych. Ale to jest materiał na drugą część mojej wypowiedzi, a propos tego, co właśnie powiedziałam. Najpierw przejdźmy do Hamburga. Ja przez rozdział hamburski przeszłam bardzo szybko, chyba z tego powodu, że to jest taki pierwszy przystanek w podróży, w którym się naprawdę dużo dzieje i też poznajemy prawdziwą postać historyczną, o której pan wspomniał, Ferdynanda Schichau. Jego żona ma na imię Juliane, to jest z niemiecka, do tego też zaraz przejdziemy, do niemieckiego. W Hamburgu Emilia doświadcza pierwszych spotkań z elitami, widzi, jak wyglądają wydarzenia typu kolacje i występy, na które są zapraszane osobistości, między innymi, i tutaj powołam się na coś, co pan powiedział z kolei o Maurycym. Maurycego tutaj jeszcze nie ma. Maurycy jest później, ale powiedział pan, że Maurycy, Emilia wie, że Maurycy gra nie swoją muzykę. I pierwsze, co mi <laughs> przyszło do głowy, to czy on może w takim <laughs> razie gra muzykę <laughs> Johannesa Brahmsa, czyli niemieckiego kompozytora, którego poznajemy właśnie w Hamburgu. Kiedy pierwszy raz doszłam do tego punktu, w którym Emilia też poznaje Johannesa Brahmsa, byłam zszokowana, że przedstawia pan tę akurat postać historyczną, no, znaną wszystkim, znanego kompozytora muzyki, który właśnie pochodzi z Hamburga. I to jest być może, to nie jest do końca sympatia Emilii, ale no gdzieś tam jakaś jest jakaś iskierka, chociażby przez chwilę, chociaż może nie do końca, może to tylko w jej głowie, tu nie będę zdradzać za dużo, ale przez Hamburg naprawdę można przejść szybko i to nie przez to, że wtedy w tamtym momencie jeszcze nie został odbudowany do końca. Czy może już został? Powiem panu, że czasami z tego względu, że nie jestem aż tak na bieżąco z XIX wiekiem i nie wiedziałam też o pożarze Hamburga, czasami jeszcze łączę te pewne fakty, w sensie zastanawiam się, co było najpierw, co było później, ponieważ No tak jak powiedziałam, na przykład o Hamburgu, że był spalony, nie słyszałam nigdy przed przeczytaniem <laughs> pańskiej książki. Więcej się mówi chociażby o wielkim pożarze Londynu. Więc to było dla mnie dość ciekawe, tak samo jak to, że swego czasu właśnie Hamburg był największym miastem portowym, największym portem. Więc tutaj zauważam, jak bardzo dużo ciekawych rzeczy dowiaduję się dzięki lekturze pana książki. No i tak jak powiedziałam, Johannes Brahms mnie bardzo tutaj zaskoczył. Także z Hamburga przejdziemy później, chyba że chciałby pan jeszcze coś opowiedzieć o Hamburgu, żeby pokazać, jak panu się tworzyło akurat ten rozdział. Natomiast stąd chciałabym przejść do języków, ponieważ już kilkukrotnie <laughs> nawiązywaliśmy w naszych wypowiedziach do różnych języków, czy to chociażby od czasu do czasu zaprzeszłego w języku polskim w pana poprzednim wideoliście, czy też do różnych niemieckich słówek, czy francuskich, czy angielskich. I tutaj chciałabym przede wszystkim zwrócić właśnie uwagę na to, jak dużo różnych języków się pojawia w ucieczce, chociażby siłą rzeczy właśnie dlatego, że podróżujemy za Emilią i za panną Luizą przez Europę, co jest gwarantem tego, że będziemy mieć z różnymi językami do czynienia. Pan od tego nie stroni, pan się tego nie boi, pan wprowadza te słówka, pan wprowadza zdania niektóre, tłumacząc je w przypisach. A dla mnie, jako dla mentorki językowej, językoznawczyni, to są po prostu, to są gratki, to są perełki. I też domyślam się, że pan kilka z tych języków zna, więc może jeszcze na chwilę poruszymy taką kwestię właśnie na marginesie. Może byśmy mogli o tym porozmawiać. O tym, jakie języki są panu najbliższe, jakimi językami umie się pan posługiwać, w jakim stopniu. Może zacznijmy właśnie od niemieckiego. Wydaje mi się, że pan ma korzenie, znaczy wiem, że pan pracował przy produkcjach niemieckich i też korzenie pana nauki języka niemieckiego sięgają dość długo. Chyba pan jest z tym językiem najbardziej zaznajomiony, więc proszę powiedzieć kilka słów. Zwłaszcza, że ja też nadal dużo <laughs> pamiętam z języka niemieckiego, nie posługuję się nim co prawda płynnie, ale no gdzieś tam ten niemiecki nadal jest mi znany i bliski, więc proszę powiedzieć, bo tutaj wchodzimy w pole do popisu nie tylko <laughs> ze względu językowego, ale też ze względu na to, w jaki sposób te różnice językowe i ta znajomość na przykład lub nieznajomość przez Emilię języka niemieckiego, czy też na przykład w przyszłości rosyjskiego, ale to jeszcze nie będziemy o tym rozmawiać, może jej przysporzyć kłopotów lub może jej pomóc. Także na razie zostawmy postaci, zostawmy ucieczkę. Proszę powiedzieć o swojej historii z językiem niemieckim i proszę powiedzieć, jak ważne było dla Pana właśnie umieszczanie różnych języków w ucieczce. Czekam na odpowiedź.